Baśniowa kraina braci Grimm, Simsala. Dawno, dawno temu, gdy cuda jeszcze się zdarzały, magiczne zaklęcie otwierało bramy tej krainy. W zaczarowanym świecie żyły postacie, które dziś można spotkać tylko w bajkach. Abracadabra, Simsala Grimm.
Ho, ho! Gotowi na nowe przygody? Oczywiście!
Stoliczku, nakryj się.
Uff, twarde lądowanie, co jojo? O. Zdaje się, że bezpieczniej było w powietrzu.
Hej, wy! Co tu wyprawiacie? Jesteście jakimiś żebrakami, czy co? Spójrzcie na siebie.
Ten kozioł to potwór.
Co? To niewiniątko? Bzdura! Przestraszyliście go i tyle. Prawda, moje maleństwo? Już dobrze. Te dziwne małe stworzonka cię wystraszyły. No, dobrze, chodźmy do domu. Zreperuję ci kapelusz, kolego.
Naprawdę umiesz to zrobić?
Jestem Michał Krawiec. Poprawiam mi szyję, co chcecie. Chodźcie.
Z kozłem, który wszystko psuje i niszczy. Interes pewnie świetnie mu idzie.
O! Spójrz, Michale, to list od Kacpra, naszego najmłodszego syna. Pisze, że on i jego bracia już prawie skończyli terminowanie i mają nadzieję, że niedługo wszyscy wrócą do domu.
Wspaniała wiadomość, prawda?
Co? To leniwe nic po nie. Przez to, że nic nie robili, musiałem ich wygnać z domu.
Wygnałeś swoich synów z domu?
Och, mój Jasio, Piotruś i kochany mały Kacperek, tak za nimi tęsknię.
A co miałem robić? Nasz bezbronny maleńki koziołek omalże nie umarł przez nich z głodu.
Bezbronny?
Czy on mówi o tej rozwścieczonej bestii, którą spotkaliśmy?
Słuchajcie, jesteśmy biednymi ludźmi. Musimy dbać o to, co mamy.
Zaraz, chwileczkę. Czegoś tu nie rozumiem. Zdaje się, że mówisz o swoich synach. I cóż może być cenniejszego od potomków? Hmm? A twoja żona? Zobacz, jak tęskni za nimi. Czy naprawdę nie możesz zapomnieć o wszystkim i przebaczyć im? O. I sprawić, że uśmiech zagości na twarzy tej niewiasty.
Och, Koko, jak pięknie to powiedziałeś.
Dziękuję.
Cóż, może masz rację, ale nie mogę rzucić wszystkiego i iść szukać tych nic poni.
My możemy, bo właśnie zajmujemy się tym. Pomagamy innym, prawda, Koko?
Jasne, że tak. Pozwólcie mi... Pozwólcie, że się przedstawię. Koko, doktor Koko, uczony, filozof i wirtuoz gry na...
A ja jestem Jojo, największy poszukiwacz przygód od czasów, cóż, wszechczasów. Możecie nam zaufać. Znajdziemy waszych synów i wszystko dobrze się skończy.
No dobrze, zgoda. Za chwilę odjeżdża powóz do miasta.
Świetnie, czeka nas miła przejażdżka powozem. Jesteśmy w mieście. Teraz musimy znaleźć warsztat, w którym pracują synowie krawca.
Patrz, warsztat stolarski. To pewnie tutaj.
O, hej! A co wy tu robicie? Nic się wam nie stało?
Chyba nie.
O, wszystko dobrze, dziękuję. Czy znasz młodego czeladnika imieniem Kacper?
A, Kacper, oczywiście. Bardzo zdolny młody człowiek. Niestety niedługo kończy u mnie naukę.
Tak, właśnie o to nam chodzi, bo widzisz, mamy tu dla niego list i chcemy...
List? Do mnie?
Tak, to od rodziców.
Mama bardzo za tobą tęskni, Kacperku.
Tak, rodzice chcą, żebyś wrócił do domu razem z Jankiem i Piotrem.
Wspaniała wiadomość, ale powiedz, czy ojciec zmienił zdanie? Czy zrozumiał, jakim podstępnym zwierzęciem jest jego kozioł?
Nie, obawiam się, że nie.
Ten kozioł wciąż tam jest. Niezbyt miłe stworzenie.
Dobrze o tym wiem. Parę lat temu moi dwaj bracia zniknęli z domu, jeden po drugim. Bez śladu. Ojciec nie powiedział mi, gdzie są. Ale pewnego dnia kazał mi paść swego kozła. Wybrałem najlepsze pastwisko. No jak tam, koziołku? Najadłeś się dosyta?
Tak, tak, dziękuję.
Dobrze, chodźmy do domu.
Jesteś, mój koziołeczku. I co, najadłeś się?
Umieram z głodu. Włóczyłem się po suchym pastwisku, na którym nie było ani źdźbła świeżej trawy.
Co ja słyszę? Ty nic poniu. To biedne zwierzę omal nie umarło przez ciebie z głodu. Zostań tu, moje biedactwo. Przyniosę ci zaraz coś dobrego do jedzenia. Poczekaj tu na mnie.
Co cię napadło? Ej, przestań!
A?
Co robisz?
Jak możesz krzywdzić to małe, bezbronne zwierzątko?
Ależ, ojcze, ja mu nic nie zrobiłem.
Tak jak twoi bracia. Czemuż to niebo pokarało mnie takimi wyrodnymi synami?
Ojcze, nie rozumiesz?
Och, zejdź mi z oczu precz i nie pokazuj mi się tutaj więcej!
I tak to było. A teraz mogę wrócić. Jak to dobrze. Idę powiedzieć o tym braciom. Jak dobrze was widzieć. Witajcie.
Do domu, bracia! Znów będziemy razem.
Aha, będzie wspaniale i nie wrócimy z pustymi rękami. Patrzcie, co dostałem od majstra na odchodne.
Drewniany stolik, bardzo ładny.
Zaraz, to nie jest zwykły stolik. Uwaga! Stoliczku, nakryj się! Haha.
O, to niewiarygodne.
Wspaniałe!
Robi wrażenie, ale zobaczcie, jaki prezent ja dostałem od majstra.
Ej, dawaj, zostaw mój kapelusz.
Daj złota, osiołku. Daj złota.
Ojej!
Niesamowite. Jak żyję, nie widziałem czegoś podobnego.
Tak, to naprawdę wspaniałe. Ale mój majster dał mi coś lepszego. Patrzcie! No, co wy na to?
To przecież worek na kartofle.
Nie, to nie jest zwykły worek. Ten jest specjalny.
Wypełniony złotem?
Nie, jest wypełniony, to prawda, ale <laughs> nie tym, co chcielibyśmy dać przyjacielowi.
Zdaje się, że masz tam coś wyjątkowego, Kacperku.
Nie przyglądaj mu się tak, Marianno. To tylko syn krawca.
Co to było?
Wysiadać! Wszyscy wysiadać! Bez żadnych sztuczek!
Panowie, proszę, pozwólcie nam jechać dalej.
<laughs> Prosisz mnie? A kim ty właściwie jesteś? No powiedz mi, złotousty, jeśli was wypuszczę, co dostanę od ciebie w zamian?
Dam ci zawartość tego worka.
Uuu, <laughs> ha, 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 worka! Ciekawe, co tam takiego jest w środku.
Worek!
Wiesz co, mały? Sam ci zabiorę ten bezcenny worek. <laughs>
Bij, kiju samobiju!
Hurra! To było wspaniałe!
Hurra! Jeszcze nigdy nie widziałem takiego niezwykłego worka.
Chciałbym zaprosić panią i jej córkę na nasze przyjęcie.
Och, proszę, mamo, zgodzisz się? W końcu Kacper uratował nam życie, prawda?
Dobrze, przyjmuję zaproszenie.
O, dziękuję. Tobie też dziękuję.
Popatrz na tych dwoje.
Tak było, naprawdę.
Piękne przyjęcie. Dziękuję.
Szanowni goście, moi drodzy rodzice, pozwólcie, że zademonstruję wam mój magiczny stolik. Przygotujcie się na ucztę.
Gdzie ta uczta?
To tylko pusty stolik.
Co on chce zrobić?
Nie wiem. Zaraz zobaczymy.
Stoliczku, nakryj się.
Nic się nie wydarzyło.
O co mu chodzi?
Gada do stołu.
Stoliczku, nakryj się.
Widzisz coś?
Stoliczku, nakryj się. No, słyszysz? Nakryj się. Słyszysz? Proszę, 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 nakryj się. Stoliczku, nakryj się, nakryj się. No proszę.
Niedobrze z nim.
Chyba stracił rozum.
Pomóż mu, Piotrze, przyprowadź osła. Proszę o cierpliwość, panie i panowie, za chwilę, tak, już za małą chwilkę zobaczycie na własne oczy to.
<laughs> Tylko mi nie mówcie, że ten osioł śpiewa arie operowe.
Możecie się śmiać, ale to wcale nie jest zwyczajny osioł. Panie i panowie, oto złoty osioł. Przygotujcie sakwy i kapelusze, przyjaciele, ponieważ to zadziwiające stworzenie za chwilę wyprodukuje złote monety.
Złote monety?
To niemożliwe!
Ten osioł nie produkuje złota.
Daj złota, osiołku, daj złota.
Ciekawe, czy mu się uda.
Daj złota, mówię ci.
Jeszcze raz! Dalej spróbuj jeszcze!
Daj złota! Daj mi złota! Daj złota, daj złota! Daj mi złota!
Dość tego!
Chodźmy stąd.
Głupie żarty.
To nie ma sensu.
No.
Taki wstyd! I po to wróciliście do mego domu?
Ojcze, nie chcieliśmy ci zrobić.
Ani słowa więcej. Wynoście się! Już wszyscy! Wynocha z mojego domu!
Nic z tego nie rozumiem.
Tak, bracie, coś dziwnego się tu dzieje.
Nasuwa mi się tylko jedna odpowiedź. Ten osioł to nie jest oryginalny osioł.
Co?
Co?
Co? <clears throat> Porównajmy zęby tego osła ze śladem ugryzienia na kapeluszu. Widzicie? Nie pasują do siebie. <clears throat> A tu wyraźnie widać plamy po winie. Nie było ich na stole, który miałeś wczoraj.
Tak, ma rację.
Więc ktoś go podmienił.
<laughs> Słuszne rozumowanie, Kacperku.
Czy nic dziwnego nie przydarzyło się wam w drodze do domu?
Nie, skądże? No może w tej starej gospodzie koło mostu.
W tej ruderze? Zatrzymaliście się tam?
Tak, chciało nam się pić. Ale wino było tam chyba wyjątkowo mocne, bo już po chwili zmorzył nas sen.
Trzeba koniecznie sprawdzić tę gospodę.
Oni nie mogą iść, bo zostaną rozpoznani.
Więc wy idźcie. Na co czekacie? Hej, patrzcie, to chyba tutaj.
Naprzód!
Karczmarzu, najlepszy stolik dla mnie i moich przyjaciół. Dziś świętujemy.
Proszę bardzo, panowie. Cóż to za nadzwyczajna okazja, jeśli wolno zapytać?
Czy mogę ci ufać?
Oczywiście.
Znaleźliśmy bezcenny skarb. Widzisz? Ten worek przynosi nieprzebrane bogactwo każdemu, kto go otworzy.
Świetnie.
Poczęstujcie się naszym wybornym winem na koszt firmy, oczywiście.
Jak to miło.
Jeśli to nie jest podstęp, to nie nazywam się Jojo.
Na zdrowie, mili goście.
Dziwny zapach ma to wino.
Słuszna uwaga, uczony przyjacielu!
W winie jest środek nasenny. Częstują nim co drugiego gościa.
Barmanka po kryjomu dosypuje proszek do kubków.
Jeśli nie wypijemy wina, wzbudzimy ich podejrzenia. <laughs>
Więc co zrobimy?
Mam pewien pomysł. Raz, dwa, trzy.
Mysz! Mysz! Uciekaj! Och nie!
Ale jestem zmęczony.
Ja też.
Ej, karczmarzu, czy masz wolny pokój?
Oczywiście, że mam. Chodźcie za mną na górę. Mamy ich.
Umieram z ciekawości, co jest w tym worku.
Ha! Mam cię, złodzieju!
Zawołaj psa!
Chodź tu! Azor! Bierz ich, Azor!
Oddaj, co ukradłeś moim braciom!
O co ci chodzi? Nigdy w życiu nikogo nie okradłem!
Jesteś niewinny, tak?
Jasne, że jest niewinny. Za kogo ty nas bierzesz?
Bij, kiju samobiju!
Jesteśmy niewinni.
Pytam was jeszcze raz. Gdzie zaczarowany stolik i złoty osioł?
Daj złota, osiołku. Daj złota.
Brawo! Hurra!
Stoliczku, nakryj się!
Patrzcie tylko.
Częstujcie się, prosimy!
Bierzcie złota, ile chcecie. Osioł da jeszcze więcej.
Jaka piękna z nich para, prawda?
Pasują do siebie, od razu to zauważyłam.
No, Koko, nasza kolejna przygoda dobiega chyba końca.
O, niestety, Jojo, został jeszcze jeden mały kłopot.
Uciekaj!
Księgę!
Abracadabra!
Simsala Grimm!
Czy teraz nam wierzysz, ojcze?
Przestań natychmiast, ty złośliwa bestio!
Proszę, weź to.
Bij, kiju samobiju! Uciekaj i więcej się tu nie pokazuj!
Ej, Jojo!
Przydałby nam się taki worek.
I wszyscy żyli długo i szczęśliwie.